To właśnie na tę inwestycję mieszkańcy Czartoryi czekali bardzo długo.
Z przyjemnością mogę odnotować, że w końcu budujemy pierwszą świetlicę i to jest świetlica w miejscowości, która nigdy nie posiadała świetlicy.
W tym miejscu chciałabym też podziękować pani burmistrz za to, że dotrzymała słowa i za to, że po prostu spełniła po części nasze marzenia, że będziemy mieli w końcu swoją ukochaną świetlicę.
Dnia 17 lutego 2021 roku podpisana została umowa z wykonawcą robót budowlanych firmą STB Spółka z o.o. z siedzibą w Myśliborzu. Do tej pory mieszkańcy mogli spotykać się jedynie pod tak zwanym grzybkiem w okresie letnim. I to nie zawsze, ponieważ przy silniejszych wiatrach te spotkania musiały zostać przeniesione w inny termin.
Taka świetlica będzie takim trochę zbawieniem na to, żeby można było się spotkać, spędzić czas, ale równocześnie zorganizować imprezę rodzinną i niekoniecznie nawet na spotkania z burmistrzem. Nie będziemy musieli się spotykać pod sławnym grzybkiem, tylko się spotkamy w miejscu, gdzie jest ciepło, schludnie i czysto.
Budowa zakończyć ma się w połowie sierpnia. Całkowita wartość zadania wynosi 936 890 zł i 17 groszy, w tym dofinansowanie to kwota 500 000 złotych.
Mieszkańcy bardzo się cieszą. W końcu będziemy mieli swoje miejsce, gdzie będziemy się mogli spotkać, gdzie nie tylko młodzież, nie tylko dzieci, ale też i ludzie dorośli.
Sołtys Janina Gajowa na planach budowy świetlicy nie poprzestaje. Pełniąca swoją funkcję od 2015 roku chciałaby poprawić nawierzchnię dróg oraz chodników.
Chcielibyśmy jeszcze więcej lamp oświetleniowych. Myślę, że jakoś powolutku to wszystko zrealizujemy. A wracając jeszcze do tej świetlicy, to chciałabym powiedzieć, że będzie to takie nasze maleńkie, lokalne miejsce na ziemi, taka nasza maleńka wspólna ojczyzna.